Witam was serdecznie. W najnowszej odsłonie filmu Kota w butach mogliśmy zobaczyć postać Lobo, który to jest uosobnieniem śmierci ścigającej tytułową postać. Kot w butach przez jego nieposzanowanie życia, można powiedzieć, irytował Lobo, który to chciał odebrać mu jego ostatnie życie swoimi rękoma, wierząc w przekonaniu, iż dziewięć żyć to stanowczo za dużo. Wiele osób, w tym ja, zaczęło mówić o tym, iż Death to najlepszy antagonista z filmów animowanych. Dlaczego? Już wyjaśniam. Przed tym filmem, jak rozmawiało się o najlepszych antagonistach z serii filmów animowanych czy kreskówek, dawało się za przykład Tai Lunga, Billa Cyferkę czy Shena. Jednak już po Kocie w butach Ostatnie życzenie, prawie wszyscy są zgodni, iż to właśnie Death zasługuje na koronę najlepszego głównego złego. Zacznijmy może od tego, iż sama postać śmierci jest genialnie tutaj wprowadzona. Od początku filmu Puszek ciągle powtarza, iż śmieje się śmierci w oczy. I wiadomo także, iż kot w butach nigdy nie został poważnie zraniony. Nieświadomy kot spotyka się ze śmiercią, gdzie to nie dość, że zostaje po raz pierwszy zraniony i dodatkowo z łatwością pokonany, to jeszcze wystraszony ucieka przed Lobo. Zawsze, gdy się nasz wilk zjawia, czuć wokół niego mroczny klimat, który to czasami może nawet wywołać u niektórych osób ciarki. A to dlatego, że Puszek wraz z widownią boi się go, przez to, że nieważne jak silny by był, przy nim zawsze czuje się śmiertelny i do pokonania. Gdy śmierć się zjawi, wiadomo, że kot w butach jest w zagrożeniu i czuć jego niesamowitą siłę. Nie dość, że Death jest straszny, to jeszcze dzięki niemu Puszek tak naprawdę może się zmienić z egoistycznej legendy na kota, który opiekuje się jego przyjaciółmi. Najlepsze w tej postaci jest to, że nieważne ile kot w butach by uciekał, zawsze będzie blisko niego. Był on przy jego każdej możliwej śmierci. A możemy to potwierdzić nawet w jednej ze scen filmu podczas walki z gigantem. Pomimo faktu, iż Lobo nie pojawia się zbyt często podczas całego filmu, to i tak pociągnął za siebie tyle wydarzeń, że swoją czasami nawet krótką obecnością przypominał każdemu, po co Puszek tak goni za życzeniem i przed czym tak naprawdę ucieka. Na dodatek nie możemy zaprzeczyć, iż każdy antagonista musi mieć w sobie coś unikalnego, coś co zapamiętamy na długo po obejrzeniu całego filmu czy serialu. Tak mało miejsce w przypadku Jokera w Mrocznym Rycerzu, Billa Cyferki w Wodogrzmotach Małych, czy Tai Lunga i Shena w Kung Fu Pandzie. I tak właśnie jest także w przypadku samego Lobo. Jego gwizdanie, czerwone oczy, czy uciecha, gdy widzi przestraszonego Puszka, to coś niepowtarzalnego. Coś, co trudno będzie przebić innym antagonistom. Wiele filmów, seriali czy kreskówek powinno brać przykład z Deatha wykreowanego przez DreamWorks, bo tak naprawdę właśnie tak dobrze się tworzy najlepszych antagonistów w historii kinematografii. To na tyle na dzisiejszy odcinek. Dzięki śliczne za oglądanie i trzymajcie się. Cześć! Subskrybujcie Demo Games.